Cześć, tu Kriss, witajcie na kolejnej mojej recenzji routera, tym razem TP-Link AC4000. Jest to MU-MIMO Tri-Band Wi-Fi router. Mamy tutaj procesor 1.8 GHz, czterordzeniowy. Oczywiście technologia MU-MIMO. Może sobie go po prostu otworzymy i chyba tak będzie najlepiej. Otwieramy paczuszkę, zobaczymy, co jest w środku, bo go jeszcze w sumie nie odpakowywałem. Standardowo oczywiście instrukcji się pozbywamy. Nas interesuje nasze urządzenie. Wcześniej testowałem troszkę inny model, był to AX6000, tutaj mamy model 4000. Dosyć fajny routerek, przynajmniej ładnie wygląda, bardzo dużo diod tutaj mamy. Jest osobna dioda, nie wiem, czy to będzie widać na kamerce. 2,4 GHz, 5 GHz 1 i 5 GHz 2. Mamy tutaj dwie sieci 5 GHz. Nie jakieś wirtualne, są to sieci jak najbardziej realne. Jest tutaj dodatkowa karta radiowa. I mamy także diody dla USB. Nie zawsze one się trafiają w routerze. Dosyć fajnie to urządzenie wygląda. Widać, że to jest profesjonal sprzęt. Ciężki jest. Zobaczmy sobie porty. Mamy jeden port USB 3.0, port WANowy, 4 porty LANowe standardowo. Są to porty gigabitowe. O dziwo jest jeszcze dodatkowy port USB 2.0, co się bardzo chwali. Mamy przycisk reset, power on off, także reszta w standardzie. Router nie jest też wielki, jest dosyć mały, porównywalny z TP-Linkami serii Archer, więc dużej różnicy tutaj nie ma. Zobaczmy jego antenki. Nie są one może zbyt duże, ale są aż 3 sztuki po każdej stronie. Myślę, że jest to spokojnie wystarczająca ilość, żeby on mógł tutaj nam dobrze wszystko pokryć. Te anteny nie są też długie, dzięki czemu możemy go w jakąś półkę włożyć, nie będzie on nam przeszkadzał. W tańszych seriach routerów niestety te anteny są czasami bardzo wielkie. Mamy także uchwyty, jak widać, na ścianę, można go na ścianie śmiało powiesić. Więc no co, podłączamy go, zobaczymy, jak on nam się tutaj zacznie świecić. Ten routerek. Najpierw sobie podłączymy go do prądu, a później przejdziemy do jego konfiguracji. No dobra, mamy tutaj jakieś diody. Nasz routerek zaraz się powinien uruchomić. Pewnie będzie potrzebował chwilę czasu. Na razie tylko dioda łącznika nam się tutaj miga. Pewnie trzeba z tyłu wcisnąć coś. Nie, no wciśnięty jest łącznik.
Pewien system operacyjny jeszcze się w nim uruchamia. Bardzo ciekawy egzemplarz z tego względu, że kto wie, może na nim można zainstalować alternatywny soft jakiś typu OpenWRT albo DDWRT. Biorąc pod uwagę to, że ma USB 3.0 oraz dodatkowy port USB 2.0, dwie karty sieciowe 5 GHz, 1, 2, 4, może być to całkiem fajny sprzęt ze sporymi możliwościami. No, jak widać, nasze urządzenie się uruchomiło, także spokojnie możemy przejść sobie do komputera i zobaczymy, co ten router tak naprawdę potrafi, jakie ma opcje. To już sobie wszystko sprawdzimy. Mamy trzy karty sieciowe, jest 2,4 GHz o danym MAC adresie 614 i mamy dwie dodatkowe karty radiowe, także różniące się MAC adresem. Co jest bardzo fajne, bo ten router może dzięki temu i dzięki jeszcze kilku innym opcjom obsługiwać jednocześnie dwa połączenia. Teoretycznie przypomina to technologię stosowaną przez firmę Ubiquiti czy MikroTik, czyli AirMax albo NVStream, jednak tutaj mamy fizyczne dwie karty, nie jest to wykorzystywanie luk między pakietami, lecz fizyczna transmisja na dwóch kartach sieciowych, w zasadzie na trzech, bo mamy jeszcze kartę 2,4 GHz. Tutaj jeśli sobie wejdziemy dalej, network, mamy w zasadzie standardowe ustawienie jak w każdym TP-Linku, czyli pobieranie adresacji dynamiczna, statyczna oraz inne przydatne metody połączenia. Mamy serwer DHCP LANowy, możemy sobie tutaj także adres LANowy ustawić. Pełne wsparcie dla multicastów, mamy IGMP snooping. Możemy sobie tutaj ustawić także IPTV, od kogo mamy, są profile. Możemy sami także sobie ustawić taki profil. Wystarczy tylko VLANy znać, na których taka transmisja się pojawiła. Serwer DHCP, jak już mówiłem, dynamiczne DNS-y, to w przypadku, gdy chcemy sobie przekierować nasz router na jakiś adres DNS-owy, a nie mamy adresu publicznego, tylko nie mamy adresu statycznego, publicznego, tylko dynamiczny. Mamy jeszcze Operation Mode, jest tutaj oczywiście tryb router oraz Access Point. Access Point się czasami też przydaje. Wireless Settings standardowo mamy dla każdej karty radiowej możliwość pewnych zmian. Na 2,4 GHz najbardziej nas interesuje oczywiście szerokość kanału, jest 40 MHz. Mamy tryby BGN, Mixed, także jest OK. Dla 5 GHz mamy oczywiście jeszcze tryb AC.
Szerokość kanału do 80 MHz. W przypadku modelu AX6000 mieliśmy nawet 160 MHz szerokości kanału, ale to już trzeba mieć też kartę radiową, która to obsłuży. No i tutaj jak sobie wejdziemy dalej, mamy kartę kolejną, możemy sobie ją na przykład ustawić na szerokość kanału 40 MHz, tą na 80 i jednocześnie będą one działały. Będzie można z dwóch urządzeń korzystać, co przy czterordzeniowym procesorze da nam naprawdę znakomitą wydajność. Przycisk WPS, Wireless Schedule, możemy sobie tutaj ustawić dla oszczędności energii wyłączenie sieci radiowej. To jest dosyć fajne, bo routery, zwłaszcza z czterordzeniowymi procesorami, pobierają troszkę więcej tego prądu. Lecimy dalej. Sieć Guest Network, czyli sieć dla gości. Możemy sobie ją tutaj oczywiście włączyć. To jest przydatne do jakiejś restauracji. USB sharing, mamy dysk USB storage, jak już mówiłem wcześniej, nasz sprzęt posiada, o, coś mi tutaj przełączyło. Nasz sprzęt posiada dwa porty USB, jest port USB 3.0 oraz 2.0. Jak już mówiłem, nasz router posiada także dwa wejścia USB. Możemy sobie dysk USB podłączyć, jest USB 3.0 oraz 2.0. Fajnie, że jeszcze 2.0 jest, dzięki temu możemy na przykład sobie zrobić tutaj print server, bo jest taka obsługa. Ona już niestety się nie pojawia w nowszych modelach, często jest zabierana, a jest to czasami przydatne, jeśli ktoś ma zwykłą drukarkę na USB bez portu LANowego, to można to jak najbardziej wykorzystać. Wtedy nasza drukarka jest dostępna w całej sieci. Bo są jeszcze drukarki na przykład czarno-białe, które mają port USB, a nie mają na przykład sieci radiowej. Time Machine to oczywiście jest opcja dla Apple. Troszkę mi się ostatnio pomyliło, bo myślałem, że to jest opcja taka jak w telewizorach LG do zapisu plików, ale to jest tylko zbieżność nazw. Parent Control, tutaj dla dzieciaka możemy coś zablokować. Jeśli chcemy na przykład mu filtrować jakieś rzeczy, to sobie tutaj dodajemy na przykład komputer dziecka, next i wpisujemy, ile dziecko ma lat, na przykład między 8 a 12 i możemy mu tutaj blokować różne strony. Możemy mu tutaj content blokować. Dosyć przydatne, bo niestety często dzieciaki lubią wchodzić na takie strony. Tutaj wybieramy sobie serwisy, które chcemy blokować. Są też tutaj, jak widać, różne metody udostępniania danych, z takich na przykład możemy FTP, Software Agent System zablokować. No jest tutaj dużo możliwości dosyć. Lecimy dalej. QoS standardowo już chyba w każdym routerze jest. Na streaming możemy sobie zrobić, na gaming.
Jakiś podział, żeby ktoś nam łącza nie wysycał za mocno z użytkowników. Możemy sobie ustawić też tutaj priorytety na przykład na komputer nasz, na inne urządzenie, które by się tu pojawiło, możemy takiego priorytetu nie ustawiać. Albo na przykład czasówkę, na ile czasu ma ten priorytet być ustawiony, to też jest dosyć przydatna opcja. Security, zobaczmy sobie. O, antywirus tutaj jest dosyć fajny. Można sobie włączyć dosyć fajny program antywirusowy. On będzie nam tutaj blokować większość takich rzeczy, jakieś kurcze malware i tak dalej, co jest dosyć przydatne. Aczkolwiek przy tym programie, na przykład przy tym programie włączonym możemy mieć problem ze ściąganiem plików. Mam tutaj taką aplikację do ściągania wideo z serwisów typu na przykład YouTube czy CDA. Może ta aplikacja nam wtedy wywalać błąd. Lecimy dalej, firewall. Podstawowe jak to w TP-Linku mamy SPI firewall. Zezwalaj na pingowanie, ja to zawsze wyłączam, bo to jest troszkę niebezpieczna rzecz. Na LANie można zostawić. Lecimy dalej, Access Control, Blacklist, whitelist sobie dodajemy tutaj. Jeżeli mamy dużo użytkowników, jak ktoś coś kombinuje, sobie go dodajemy. Nas interesuje oczywiście NAT forwarding. Mamy wirtualne serwery, przekierowanie portów inaczej w TP-Linku i DMZ, które jest bardzo przydatne. Możemy wszystkie porty danego IP-ka w sieci prywatnej przekierować na IP publiczne. Czasami bardzo fajna rzecz, bardzo przydatna. Także to wszystko, jeśli chodzi o ten router. Sprawdźmy sobie jeszcze jego wydajność.